O, Ale smakują Nie Ja muszę poznać, Ja jak mi powiedziałeś, że pobrudziłem mózg. Maciek, ja jestem jak mi tą maminkę. Któż? TUSZ! Patrzcie, oto jest gwiazda Patrzcie, oto jest gwiazda polskiego show biznesu. oto jest gwiazda polskiego show biznesu. Patrzcie, jest gwiazda polskiego show Zy!

I darmowe? Ej, nie, kasujemy. Zbliżę ci to tak, że ci będzie Twojego prysta widać.